Witajcie, ja jestem Czarny Wilk, a to 62 odcinek Zagrajmy w Red Dead Redemption 2. Widzicie, wróciłem do tego stroju hazardzisty. Ja sam dokupiłem rękawice strzelca do niego, takie czarne. Obciąłem właśnie włosy Arturowi.
Can I help you?
Nie, nic kolego nie pomożesz, ale tu mam, zrobię sobie atak na diligence.
Ah, hello.
A potem misja fabularna.
I don't think I gave a receipt last time, did I? Let me do that right now.
So, what we looking at?
This is a big one. Armored banking coach heading into Strawberry. You'll probably need something to blow the doors.
All right. Good seeing you, Hector.
Sobie przeczytać. Pojedź na zachód i miń Owajkę. Diligence bankowy jedzie z północy, jest opancerzony i eskortowany. Wewnątrz jest kasa. Uważaj.
Okay, girl. Out of the damn way!
Howdy. You got a problem, friend? Hey, you want to ride? I can take you wherever you need to go.
Yeah.
Teraz uzupełniłem amunicję. Dokupiłem amunicji.
Yeah.
Ale bankowy, no to ładnych pieniążki sobie zarobimy. Daleko jeszcze? Brakuje mi w tej grze, wiecie, takiego ogranicznika. Nie wiem, tyle muszę metrów jeszcze przyjechać, albo tyle kilometrów. Nie muszę powiedzieć, tego brakuje mi w tej części, w Red Deadzie ogólnie.
Yeah. Easy, easy.
Może teraz dla odmiany ze strzelbą tam wjadę. Na koniu. A, zapomniałbym. Maska.
Can't wait to kill ya.
Mamy konia jakiegoś. Ale jak je uwolnić? Bo kurwa jak wysadzę, no to będzie kurwa te... A, jest, uwolnij.
Go on now.
Dobra, trzeba strzelić najpewniej. No i pomogło.
Get!
Dobra, trochę zarobiłem pieniędzy i uciekamy stąd.
Giddy up. Yeah.
No i ogarnięta sprawa. No to kierunek do Rhodes pojedziemy. To mamy zadanie. Nam się coś zepsuło, nasza postać zsiada i siada tylko.
No to chodźmy, tu mamy zadanie fabularne od Billa. Krótki spacer w ładnym miasteczku. Bill, Majka i Sean umówili się z Greyami w salonie, by rozmawiać o pracy.
We've been waiting for you, Arthur.
Well, I'm sorry to have kept you.
Come on, let's get going.
What's the plan?
We're meeting a couple of the Grays over at the saloon. They spoke to Bill about a job, needing security.
After the farce of stealing the horses for them, why are we doing this?
Because we need to stay in with them, and they're paying.
So what kind of security they want?
We're about to find out. Now come on.
This seem legit to you, Bill?
Sure.
Dutch said we was to keep on dealing with them until we find this gold.
Can we trust them?
Can we trust anyone?
Yeah.
Let's just see what they say.
They said there was some big misunderstanding about them horses.
And what about burning their fields?
They don't know we had anything to do with that.
Oh, that's so.
Yeah, they think it was the Braithwaites. Listen, I know these Gray boys a bit now. This is on the level.
We're stuck in the middle of some ancient feud, but instead of playing both sides, we're being used by both of them.
They were saying the Catherine Braithwaite.
Hey, hold up. This don't feel right.
Now it don't feel right. I could have told you that.
Get down! Sons of bitches.
Jest mój czterotaktowiec, na szczęście.
I can't believe it. You shot me, you bastards!
You okay?
I'm fine!
Ah, son. You idiots!
Is he dead?
Look at him, of course he's dead! How could you not think this was a trap?
You sure talk about this now, Morgan? You see a way out of here?
Not right now. They got us penned in good.
Now you're gonna pay.
You're dead, you son of a bitch! I'm gonna bury you
You guys are finished! Dead! Oh, I'm gonna get to you next! The cowards are in the... I'll get the front. You take the back. Me, do you? None of these guys are gonna... Real heavy over here, fellers.
Or just ignore me and go in the front. You're getting sloppy, Morgan.
Do you see that window in Sean's skull? Don't talk to me about sloppy.
Better in here than out there.
Bury the gunsmith! All of you, pour a broadside into those sons of bitches! I want them dead! You sure about that?
So yeah, thinking the Grays might be onto us after all.
Now it's sinking in.
You're dead now!
So much for Luke. What? Luke, we ain't getting out of this with nothing. That's assuming we even get out of it.
Of course we're getting out of it. This is you and me, Morgan. We always get the job done.
You call this getting the job done? You see Bill anywhere?
No.
Shit.
Die, damn it! You're ready to die! You forgot how to use your gun?
This is some damn posse the Grays rounded up.
We'd have had to deal with these sons of bitches sooner or later. Just turned out to be sooner. You see that? Those cowards are running away.
Looks like most of them.
Not all of them.
Sheriff Gray. And what about Bill? Where the hell's he?
We'll find them later. Come on. Sheriff Gray! You need to get a hold on this town. It's going to hell!
Who do you think you are? Bunch of two-bit thugs from God knows where? You're so dumb to think we don't know what you've been doing.
Come out, Sheriff. It's over.
We put down far worse than you 100 times over. This is the Gray's town. Always has been, always will be.
Only Grays I see left around here is you.
You want us to come out? We'll come out.
Ah, Bill.
Guns on the ground now! Both of you! Don't do it!
You know we can't do that. You put the gun down, Sheriff.
I'll blow his brains out!
You want to join your little friend there, do you?
Either way, you're a dead man. Morgan?
Shit.
Oh, he was a good kid.
Well, how the hell was I to know?
Let me see. They set us up once before. They didn't like us. We destroyed their farm. Should I go on?
Go easy on him, Morgan. He was out trying to find a lead, same as you, same as Hosea. All you do is complain when things don't work out, except when it's your goddamn fault.
You don't know what you're talking about. You don't give a damn about nobody but yourself.
Oh, you act so high and mighty, but you're no better than the rest of us. I've ridden with you boys close on what, 6 months now? And all you ever done was complain. You can fight, but you can't think.
You can't do either.
<laughs> Okay, cowpoke.
Bill, take the boy's body. Bury him proper someplace quiet. Micah, best you and I don't speak for a moment.
I'm just so frightened by you.
Get out of my sight, pair of fools.
On nie żyje.
He was like an annoying little brother to me. What fun we had riding together. What a goddamn mess we are making of things.
Krótki spacer w ładnym miasteczku. No, ładny taki nie był ładny spacer. Tu mamy zadanie. Krwawe zatargi stare i nowe. No to... O, tu to nie możemy wchodzić teraz. Wjeżdżać nie możemy. Ja bym wziął mój kapelusik. Ale szkoda. Szkoda właśnie. Naszego kolegi. Naprawdę szkoda.
Yeah. Okay there.
I tutaj gdzieś jest jego grób, taka ciekawostka. Ja gdzieś mam nawet odcinek z tymi grobami. Chyba już to minęliśmy, bo to gdzieś tu powinien być ten jego grób. Jest jego grób.
Mamy grób Seana. Sean McGuire. Grób znajduje się w tym miejscu nieopodal tych ruin. Właśnie szkoda.
You all right, girl?
Szkoda Seana.
Yeah.
Szkoda każdego kompana, który zginie. Sean... A nie, szkoda, że zginął. Jak powiedziałem.
Easy now.
Kartę kolekcjonerską znalazłem. Pociąg. Ciuchcia. Coś na 12. Może uda mi się zebrać jakieś te karty, ale jak powiedziałem, szkoda właśnie Seana, że umarł. Szkoda. I mam tylko zadanie właśnie Dutch van der Linde. Ale tym, tak powiedziałem, tym to ja bym się zajął w następnym odcinku, ale jeszcze zanim...
Yep.
Kurwa. Nie ten klawisz.
Yep.
Nie było pod B? Kurwa, w którym był dziennik Artura?
Come on.
To weźmy pod B i znajdźmy ten dziennik. On powinien być w dokumentach. Co to było? Czytamy. Z poprzedniego odcinka jeszcze. Wracam do zdrowia po ciekawym zajściu z Colmem O'Driscollem. Dutch się uparł, żeby spotkać się z tą łajzą i jakoś zakończyć to szaleństwo. Tylko że Colm nie podzielał poczucia złodziejskiego honoru Dutcha. Cały numer okazał się zasadzką, żeby mnie porwać, a następnie zwabić resztę w pułapkę i aresztować. Wtedy Colm rozpłynąłby się w powietrzu, a my A my zabralibyśmy jego grzechy razem z własnymi na szubienicę. Wygląda na to, że Colm jeszcze gorzej od nas odnajduje się w tym współczesnym świecie. Mając więcej szczęścia niż rozumu, uciekłem i jakoś tu dotarłem. Ledwo żywy, zwaliłem się na łóżko, gdzie przez kilka dni trawiła mnie gorączka. Dzięki troskliwej opiece panny Greenshaw i panny Tilly oraz po wysłuchaniu rzewnych przeprosin zatroskanego Dutcha udało mi się dojść do siebie. Rana po kuli była czysta i nie zaszła gangreną, więc przeżyję. Tylko jeszcze brzydszy niż do tej pory. Sytuacja z tubylcami przybiera coraz bardziej szalony odwrót. Przeczuwam, a to już dalej. Przeczuwam, że ani Greyowie, ani Braithwaite'owie nie mają złamanego grosza, ale spędziłem zbyt mało czasu w towarzystwie ziemskich właścicieli, by ich dobrze wyczuć. Za to bez dwóch zdań nie wzbudzają wiary w szlachetną arystokrację. Szlachetnej arystokracji. Sean. Zabili Seana. Zasmuci mnie to bardziej, niż jestem w stanie przyznać. Nie zdawałem sobie spraw, że tak bardzo kochałem tego małego drania. Z jego niewyparzoną mordą był jak wkurzający braciszek, z radością jeździłem u niego boku, a teraz nie żyje. W zasadzce ostrzelili mi pół głowy. Depnęliśmy w niezłe gówno. Wciąż bez konfederackiego złota. Za to z kupą problemów. No właśnie, jak to powiedział Artur. Z kupą problemów. I tym akcentem ja się z wami pożegnam. Dzięki, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk. A to był 62. odcinek Zagrajmy w Red Dead Redemption 2. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.